System Vitalfields jest to system do zarządzania gospodarstwem rolnym. Dzięki temu systemowi jestem w stanie lepiej zarządzać swoim gospodarstwem, lepiej planować, monitorować oraz zapisywać wszystkie prace, które wykonuję. Obecnie znajdujemy się w Borzechowie, w województwie lubelskim. Ja jestem Karol i pokażę Wam, jak system Vitalfields pomaga mi przy pracy w gospodarstwie. Kalkulator nawozowy pozwala mi na bieżąco monitorować składniki wprowadzone do gleby. Przeliczam masę nawozową na czysty składnik makro i mikroelementów, dzięki czemu wiem, których składników brakuje danej roślinie. Zaczynając nowy sezon i skrupulatnie wprowadzając wszystkie zabiegi, które wykonujemy, jesteśmy w stanie na koniec sezonu określić opłacalność danej uprawy. System pozwala księgować prace wykonywane na polu. Są to zabiegi agrotechniczne, czy, czy, czy nawożenie, czy, czy opryski. Pozwala je wszystkie księgować na bieżąco. Gromadząc te wszystkie dane, na koniec roku jestem w stanie wygenerować taką księgę pola, która ułatwia mi dostarczenie dokumentów i staranie się o dopłaty bezpośrednie. Na przykładzie kukurydzy znam wszystkie zabiegi agrotechniczne oraz zabiegi nawożenia, ochrony roślin, przewidywanego plonu, daty siewu oraz dawki, co daje mi jasny podgląd na temat tej uprawy. Będąc na polu i mając chwilę czasu przed wykonaniem pracy, mogę ją w prosty sposób zapisać. Obecnie będę wykonywał talerzowanie. Data dzisiejsza, pracownik, maszyna, którą ją wykonuję i zapisuję jako wykonane. I mogę ruszać.